Hejka, porozmawiamy sobie dzisiaj o dużej zmianie, która ostatnio u mnie nastąpiła. Myślałam o tym już od dłuższego czasu, ale teraz finalnie podjęłam decyzję, więc mogę Was o tym poinformować. Chodzi oczywiście o zmianę moich celów sportowych. Nie każdy z Was wie, ale kiedyś startowałam 2 lata temu 4 razy w zawodach bikini fitness. Teraz przez rok przygotowywałam się do zawodów hyrox, które mam za miesiąc w Gdańsku. I teraz tak, w żadnym wypadku, broń Boże, nie rezygnuję z zawodów hyrox. Startujemy razem z Kubą, mam zamiar to dopiąć, zrobić maksymalną możliwą formę i wynik pod te zawody. To się nie zmienia. Od ostatniego czasu moje myśli troszkę błądziły. Byłam taka rozchwiana, nie do końca spełniona z tego, co robię. Czułam niepełną satysfakcję i po uświadomieniu sobie tego i też przeanalizowaniu z moim mężem Kubą, doszłam do wniosku, że to, co mnie spełnia, jest to bodybuilding, zawody sylwetkowe bikini fitness, czyli tak naprawdę pokazywanie swojego ciała w jak najlepszej, pięknej wersji, kształtowanie tych mięśni, kompozycja tej sylwetki. No to jest coś po prostu pięknego. Zacznę sobie od tego, czemu podjęłam tę decyzję, bo pewnie wiele osób zastanawia się, skąd nagle ta zmiana. Głównym powodem rezygnacji z zawodów sylwetkowych było lekkie zmęczenie systemu, bo jest to dość wymagający proces, ale również miałam wypadek na Bali, miałam gips na nodze. Przed wyjazdem na Bali byłam w trakcie przygotowań na kolejny sezon, czyli na ten rok obecny, lecz niestety złamana noga, kontuzja pokrzyżowały mi plany i stwierdziłam, że odpuszczam, że to jest jakiś znak z nieba, że czas po prostu przerwać na jakiś moment tą przygodę. Przez pierwszy moment nie miałam takiej myśli, że wrócę do tych zawodów. Warto dodać, że zrezygnowałam z ostatnich zawodów sylwetkowych 2 tygodnie przed. Byłam zapisana na zawody w Austrii, w Wiedniu i 2 tygodnie przed stwierdziłam, że poddaję się. To był też moment, kiedy przeprowadzaliśmy się na obecne mieszkanie i po prostu za dużo się tego zebrało. Nie miałam siły na przeprowadzkę, na przygotowanie do zawodów, na pracę, na nic. I po prostu pękłam. Nie miałam, myślę, dobrego podejścia do tych zawodów, niestety też, jeśli chodzi o żywienie. I po prostu zrezygnowałam. Tak to wyszło, że przerwałam moją przygodę ze startami. To był tak naprawdę główny powód przerwania zawodów sylwetkowych, czyli lekkie zmęczenie systemu całymi przygotowaniami, ale również, myślę, podejście moje, które miałam wtedy w tamtym czasie. I kwestia trzecia jest to po prostu kontuzja, która mnie spotkała. Czemu taką decyzję podjęłam? W tym roku, nawet szykując się do zawodów hyrox, ogólnie czułam się z nich spełniona, lubię biegać. Czułam wreszcie, że mogę to realizować, te treningi były inne, trochę bardziej kondycyjno-wydolnościowe, coś fajnego, coś nowego. I byłam z tego zadowolona. Naprawdę cieszę się, że startowałam w hyrox, że będę startować i na pewno doprę ten cel do końca. Lecz mimo wszystko, szykując się do zawodów hyrox, w ciągu całego roku miałam parę razy takie myśli, wystartowałabym w bikini, brakuje mi tej formy, tęsknię za tymi przygotowaniami, tęsknię za tym procesem, bo to nie jest tylko dzień na scenie, to jest cały proces. I miałam coś takiego, że w sumie teraz wyglądam dobrze, czuję się ok, a ta sylwetka jest po prostu ok, nie jest niczym wyróżniająca się, nie czuję też ja, że daję sobie jakieś wyzwania, jeśli chcę jem ciasto, jeśli chcę idę na cheat meala, jeśli chcę wychodzę. I to jest dobre, bo to uczy balansu, lecz Nie czułam, że mam takie realne wyzwania. Też lubię wyjść ze swojej strefy komfortu, przejść te bariery, nie zgadzać się na wszystko, co jest dostępne pod ręką, bo w tych czasach, gdzie mamy dostępne wszystko, na co mamy ochotę, łatwo jest popaść w taką obsesję jedzenia różnych rzeczy, słodkości, zadowolenia swojego ciała różnymi przekąskami. To jest jak najbardziej w porządku, tylko ja jestem też osobą, która musi mieć wyznaczone cele. Jestem osobą zdyscyplinowaną, konsekwentną. W tym roku miałam też parę razy myśli zwątpienia odnośnie bodybuildingu, że to było wymagające, wymagało dużo restrykcji, nie mogłam wychodzić. 4 miesiące intensywnych przygotowań, mentalnie ciężkie, fizycznie również, nie czułam się zawsze najlepiej. I miałam również właśnie takie momenty, że to chyba była dobra decyzja, że odeszłam z tego bodybuildingu, bo nie wiem, czy chciałam do tego wrócić. Lecz tak jak mówię, cały czas czułam, że czegoś mi brakuje w tym sporcie, w ciągłym dążeniu do lepszej wersji siebie, że brakuje mi takiego mega fajnego celu. I będę miała teraz też inne podejście. Zaczynając moją przygodę z bikini fitness, miałam 21 lat, więc no naprawdę mało. Nie byłam też w pełni świadoma tego procesu, nie wiedziałam, ile to finalnie kosztuje, <laughs> jak się mentalnie trzeba na to przygotować, jak to wpływa w ogóle na moje życie. A teraz tak naprawdę jestem bardziej świadoma i ta decyzja jest właśnie przemyślana. I cieszę się mega, że po prostu będę znowu w tym startowała. Teraz tak, plany startowe są na rok 2026. Jeszcze nie wiem dokładnie kiedy, nie zdradzam, bo nie wiem sama, jak będę wyglądała. Myśląc o trenerze, pomyślałam o moim Kubie. I to nie dlatego, że jest moim mężem i oboje jesteśmy trenerami, a dlatego, że zna idealnie moje ciało. Trener też potrzebuje czasu, żeby poznać ciało, poznać procesy, jakie zachodzą, metabolizm, jak ja czuję ćwiczenia. Kuba jest na miejscu i może mnie skorygować z techniką, zmotywować, nakierować, wesprzeć mentalnie, być ze mną jeszcze głębiej w tym procesie. I to była pierwsza osoba, o której pomyślałam, że chcę, żeby był moim trenerem. Nie chciałam szukać znowu jakiegoś trenera, ani też wracać do trenerów, u których byłam, bo uważam, że to mogło być trochę nieuczciwe w stosunku w ich stronę. I stwierdziłam, że to jest ta decyzja, więc moim trenerem będzie Kuba. Mega się cieszę, już mi rozpisał plan. <laughs> Myślałam, że będę troszkę więcej jadła. Teraz tak, poprosiłam o zadanie paru pytań na Instagramie. Pierwszym pytaniem, które dostałam, jest to praca w pełnym wymiarze godzin, a zawody. Czy da się to połączyć? Jak to wygląda z kwestii praktycznej? I teraz tak, ja pracuję na swojej działalności, ale w pełnym wymiarze godzin. Tak naprawdę mój cały dzień jest skoncentrowany pracy, myśleniu o podopiecznych, wprowadzaniu zmian, bycie pod telefonem, więc tak naprawdę <laughs> pracuję więcej niż 8 godzin. Najważniejsza jest kwestia organizacji i priorytetów. Jeśli świadomie podejmujemy decyzję, że chcemy startować w zawodach sylwetkowych, to jest długi proces, to jest etap przygotowania sylwetki, potem jest to etap redukcji pod konkretne zawody, pod konkretny termin. I kwestia priorytetów. Jeśli na przykład dostajesz w planie 4 razy 30 cardio, tak trzeba sobie zagospodarować czas, żeby znaleźć czas na to cardio. I najważniejsze jest dla mnie dopasowanie moich treningów, mojego cardio, rozciągania, pozowania pod mój dzień i potem dopasowuję w to resztę.
Nigdy nie robię czegoś takiego, że zawalę sobie cały dzień i potem nie mam kiedy zrobić treningu. Nie. Decydując się na start w zawodach, to jest priorytet i nie ma czegoś takiego, że odpuszczam. No chyba, żebym totalnie mega źle się czuła albo była przytrenowana, ale czuję się dobrze, więc nie ma tak naprawdę powodu, żebym miała tego treningu nie zrealizować. Więc jeśli na przykład Ty będziesz chciała potencjalnie startować w zawodach albo się nad tym zastanawiasz, jak to wygląda, to jeśli masz pracę zmianową, czyli pracujesz od, nie wiem, 8 do 16, to po pracy to od Ciebie zależy, co zrealizujesz tego dnia. Od Ciebie zależy, czy wstaniesz pół godziny szybciej, na przykład o 6 czy 5:30, zrobisz to cardio, zadbasz o swoją regenerację, czy na przykład będziesz siedziała na telefonie i oglądała Netflixa wieczorem przed snem, tak? Więc wszystko jest kwestią priorytetów i dobrej organizacji dnia. Dostałam pytanie o ograniczenia wiekowe i tutaj szczerze przyznam, że nie wiem, bo każde zawody mają swoje zasady. Ja startuję w federacji NPC, te zawody odbywają się głównie w Warszawie. Jest strona internetowa, podeślę tutaj screena, na której jest pełny regulamin zawodów. Możesz dosłownie wejść, przeczytać wszystko. Tutaj nie jestem tym ekspertem, jeśli chodzi o regulamin zawodów. Podsyłam do Roberta Piotrkowicza na stronę, który jest organizatorem. Okej, i teraz fajne pytanie, jak wygląda taki proces od środka, w cudzysłowie. Jest dość ciekawy temat, bo ten proces trwa cały czas. Decydując się na start w zawodach, warto jest zobaczyć, jak wygląda dana sylwetka. Na przykład powiem na swoim przykładzie. Ja przez rok teraz trenowałam innym stylem, więc u mnie jest niezbędny trening tylko siłowy na ten moment, żeby zrobić rekompozycję sylwetki, czyli zmienić proporcje mojego ciała, żeby te mięśnie były bardziej pełne. I jeśli na przykład zaczynasz dopiero swoją przygodę z siłownią albo jesteś na początku tej drogi, to u Ciebie ewidentnie trening siłowy, nadwyżka kaloryczna, bo na początku trzeba zbudować mięsień. Podczas redukcji również dochodzi do tego, że czasem trochę tego mięśnia tracimy, więc lepiej go nabudować, przygotować sylwetkę i potem przygotowywać właśnie ciało pod taką redukcję. Proces masy jest ciężki, bo mimo wszystko trzeba dobrze trenować, nie zalać sylwetki, te mięśnie przygotować pod potem zawody. Gdy szykujemy się już na scenę, to mniej więcej załóżmy, akurat w NPC są dwa sezony startowe, na wiosnę i na jesień. Redukcja zaczyna się 4 miesiące wcześniej, 16 tygodni, żeby na spokojnie, bez presji się przygotować. I to nie jest tak, że od razu jest ucinka kalorii, 1000 kalorii, codziennie godzina cardio. Stopniowe zmiany, delikatna ucinka kalorii, dodanie cardio i tak naprawdę te zmiany są wprowadzane na podstawie raportów, na podstawie tego, jak wyglądamy, jak progresujemy, jak nasze ciało się prezentuje. Podczas takiej redukcji już pod zawody nie można jeść niczego spoza planu. Znaczy, można teoretycznie, ale w praktyce nie, bo jedząc inne rzeczy zaburzamy ten proces. Trener też nie wie, czemu nasza sylwetka może zbiera wodę, o co chodzi. I ja tutaj od razu powiem, jak to u mnie wyglądało, czemu zrezygnowałam z ostatnich zawodów w Austrii, bo byłam zbyt długo w procesie redukcji, głowa mi nie wytrzymała i podjadałam. Niestety podjadałam, na przykład potrafiłam, w domu mieszkałam wtedy u rodziców, zjeść sobie Pół czekolady i potem chciałam to odpokutować, co było strasznym procesem i stwierdziłam, że nie jestem mentalnie gotowa na te zawody. Więc również niestety bikini mają czasem wpadki. To była moja wpadka, niestety byłam niedobrze, uważam, przygotowana mentalnie na ten proces, zbyt dużo sobie narzuciłam. Podczas takiego przygotowania pod zawody sylwetkowe, pod konkretny termin, no powinno się trzymać tego planu. Gdy są wyjścia do restauracji, wyjścia ze znajomymi, ja zawsze mam ze sobą pudełeczko, nie jem wtedy innych rzeczy, ale nie wychodzę na takie jakieś cheaty, pizza, burger, nie podjadam, bo to jest już po prostu pełne zaangażowanie w ten proces. Więc dla niektórych to jest naprawdę ciężkie, żeby 4 miesiące nie jeść niczego spoza planu, ale ja uważam, że jeśli widzi się zmianę w tej sylwetce, jest się nastawiony na proces, to jest piękne, jak ta sylwetka się zmienia, więc mnie to też napędza. Moja rodzina już o tym wie, Kuby rodzina też o tym wie. Czy to rozumieją? Akceptują? Tak naprawdę, <laughs> więc nie wiem, czy to rozumieją, raczej nie, bo niestety też im niższa kaloryka, ja najniżej w życiu miałam 1200 kalorii i godzina cardio, więc to było mocne. To już jest końcowy etap typu ostatnie tygodnie, miesiąc, ostatni, więc jest to mega wymagające. Niestety spada libido, jest mniej energii do pracy, więc warto się finansowo na to również przygotować potencjalnie i zaangażować się w to mentalnie i najlepiej, żeby osoby, które z Tobą mieszkają, były świadome, jak Ty będziesz się zachowywała, bo również nie oszukujmy się, gdy człowiek jest głodny, jest zły. Ja byłam często rozdrażniona, nie dało się troszkę ze mną wytrzymać. To jest bardzo rozbudowany temat, jak taki proces wygląda, ale to ciało się zmienia, nie zawsze waga spada tak, jakbyśmy chcieli, bo gdy jesteśmy na przykład zbyt długo na tej redukcji, ciało się buntuje i trzeba wprowadzać zmiany. U niektórych zawodniczek wiem, że są stosowane jakieś refeedy, jakieś wyjścia na jakieś inne posiłki. Niestety ja nigdy tego nie miałam, bo ta redukcja mi nigdy nie szła aż tak płynnie. No, ale też, tak jak mówię, myślę, że to było dlatego, że zaczynałam ze zbyt dużej wagi. I ja na przykład z wagi 65 redukowałam 10 kg w 4 miesiące, to jest mega dużo przy moim wzroście. Więc teraz chciałabym zacząć redukcję z wagi minimum, no maksymalnie 60. I to wtedy będzie troszkę ten proces przyjemniejszy, łatwiejszy. Zobaczymy, jak to pójdzie w praktyce, ale takie są moje założenia na ten moment. Jeśli chodzi o suplementację, również jest rozpisana konkretna suplementacja okołotreningowa, przedtreningowa. Mega ważne są posiłki przedtreningowe, potreningowe, ilość błonnika, bo podczas redukcji również niestety metabolizm troszkę może zwolnić, trawienie spowalnia. Jeśli chodzi o środki, bo pewnie też o to pytałaś, tak, środki są obecne w NPC, środki są obecne u kobiet, u mężczyzn, nie jest to sprawa, no jakiś temat tabu dla mnie przynajmniej. Również są peptydy, sarmy i po prostu doping w formie mocniejszych środków, które są w Polsce teoretycznie nielegalne, trudniej dostępne, o tak powiem, są trudniej dostępne albo na receptę, więc takie rzeczy jak najbardziej są. Tutaj startując w zawodach trzeba mieć świadomość, że obok na scenie są osoby, które przyjmują doping i to nie znaczy, że to robi za nich robotę, bo te osoby również muszą włożyć bardzo dużo zaangażowania, żeby swoją sylwetkę przygotować, lecz doping również jest pewną formą wspomagającą. Ja chciałabym do tych zawodów przygotowywać się naturalnie, bez peptydów, bez sarmów, bez dopingu mocniejszego. Kuba również jest tego zwolennikiem, więc mam zamiar dać siebie wszystko, żeby tą sylwetkę przygotować naturalnie, bo chciałabym po prostu wydobyć swój maksymalny potencjał. Nie mówię, że ten, kto przyjmuje doping, jest gorszy, jest lepszy, po prostu to jest kwestia wyborów, tego, na co my się decydujemy. Uważam, że najważniejsze jest, żeby w pełni świadomie podjąć tą decyzję, jeśli chcemy się za coś zabierać, tak? To nie powinno być przymuszenie, w pełni świadoma decyzja, co to jest, jakie będą potencjalne konsekwencje, jak się będziemy czuć, bo to wszystko nie jest dla ciała po prostu obojętne. Ostatnie zdania, które chciałam powiedzieć na temat tego, to jest koszt. Zawody są kosztowne. Jeśli chodzi o kobiety, to jest strój, który kosztuje od 1000 do 3000 nawet. Strój można kupić na Vinted. <laughs> Ja tak mam zamiar zrobić w tym roku. Buty do startów około 300 zł i sam dzień startu, nie wspomnę też o suplementacji, odpowiednim żywieniu, karnetach na siłownię, bo to są koszta, z którymi się liczymy na co dzień, ale koszta na scenę to jest również makijaż, włosy, potencjalne doczepy, paznokcie, kosmetyczki, pielęgnacja ciała, peelingi, więc tutaj te rzeczy to jest osobny temat, również w to wchodzą. Ja miałam kurs makijażu, więc mam zamiar sama się pomalować i sama również sobie zrobię włosy, więc no na ten moment nie zamierzam korzystać z usług kogoś, bo już po prostu korzystałam i uważam, że dam radę sama. Więc tutaj koszta to jest studnia bez dna, bo również za sam udział w zawodach płacimy pieniążki, więc no to tak troszkę pieniędzy wychodzi, tak? Więc uważam, że decydując się na starty w zawodach, trzeba mieć stabilną sytuację finansową, stabilną pracę, wsparcie osób bliskich, jakby być realnie świadomym, ile to będzie kosztowało i czy chcemy się na ten koszt podjąć, bo można coś zrobić taniej, drożej, ale i tak to jest koszt minimum paru tysięcy. Tym bardziej startując za granicą, jeśli ktoś chce, jest to jeszcze więcej, no bo to wszystko jest w euro albo w funtach, więc tutaj również ta cena jest wyższa. Więc stabilna sytuacja emocjonalna, finansowa i wtedy można się decydować. Uważam, że jeśli mamy takie coś, że chcemy wystartować w zawodach, warto się podjąć tego procesu, bo życie ma się jedno tak naprawdę, a to jest realizowanie swoich marzeń, pasji, wychodzenie z strefy komfortu, próbowanie czegoś nowego, czegoś innego. Dla mnie jest to niesamowity proces i po prostu aż mam dreszczyki, jak o tym mówię, chcę to przejść znowu. Chcę to przejść znowu i nie jest dla mnie najważniejszy wynik. Oczywiście startując chcę się mieć te pierwsze miejsca, ale sam ten proces, pokazanie się w lepszej wersji, jest to coś po prostu niesamowitego. Więc ja nie mogę się doczekać, aż będę ten proces przechodzić. Najchętniej już zaraz bym wybrała termin, w którym startuję, ale trzeba być też cierpliwym, nie można być zachłannym za bardzo. Ja się muszę z tym stopować. Ale to jest coś, co pokazuje Ci, że możesz. To jest pokazanie Twojego kobiecego piękna. I naprawdę każda kobieta, która startuje w zawodach, uważam, że jest niesamowita, bo to jest coś nieoczywistego. Nie każdy jest w stanie to zrobić mentalnie, emocjonalnie, fizycznie, finansowo. Jest to ogrom rzeczy, które trzeba zrobić. To się widzi jeden ten dzień na scenie, ale jest to cała piękna droga, do której ten proces prowadzi.
Myślę, że to na dzisiaj jest wszystko, co chciałam poruszyć. Dziękuję Tobie bardzo za oglądanie tego materiału. Jeśli masz jakieś pytania, zadaj je proszę w komentarzu, na wszystkie z chęcią odpowiem. Teraz jestem podekscytowana, na nowo zainspirowana do nagrywania, więc na pewno będą materiały odnośnie przygotowania, jak to wszystko wygląda, procesu, redukcji masy, wszystko, więc z chęcią na wszystko będę odpowiadała. Będzie mi bardzo miło, jeśli zaobserwujesz mój kanał, jeśli dasz mi lajka i komentarz, bo no też będzie mi miło po prostu rozwijać jeszcze to bardziej. Dziękuję bardzo Ci za oglądanie i słyszymy się kolejnym razem.